E, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj chciałam Wam pokazać moje zakupy z Actiona. Więc może zacznijmy od tych pisaków. Pisaki w kleju. E, one właśnie są tutaj różnej grubości. Tu widzimy, ten jest cieńszy, te, ten jest grubszy. I one, tutaj jest pokazane, jak ich używać. Właśnie piszemy na kartce, potem sypiemy na to brokat i on powinien nam się właśnie do tego fajnie przykleić. Jeszcze zobaczymy, jak będą razem współpracowały z embossingiem na gorąco. Więc to jest pierwsza rzecz. Kolejna to są takie, jak zawsze można tam znaleźć różnego typu drewniane elementy. Tutaj widzimy takie elementy związane właśnie z imprezą, urodzinami. No bo tutaj widzimy taką czapeczkę urodzinową, tort, prezent, jaki konsolę można dostać, balon właśnie niebieski i żółty, czyli taką podróż odnośnie balonem, kieliszki, takie normalne dmuchane baloniki, zdjęcia, no i taki domek. To jest jednego typu ta kolekcja. Drugiego typu drewniane elementy to są znowu związane elementy z morzem, z wakacjami. No tutaj widzimy właśnie palmy, kotwice, yy, koniki morskie, koło ratunkowe, yy, yy, kompas, gwiazdy, rozgwiazdy, przepraszam bardzo, koło sterowe, no i taką buteleczkę. Kolejną rzeczą właśnie to są takie elementy do Fuse Toola. Tu jest właśnie, jak widzimy, alfabet i je po prostu tutaj w, właśnie w tego Fuse Toola, jak posiadamy, wkręcamy taki dany element. No i możemy na przykład właśnie na drewnie coś tutaj napisać. Tak to fajnie wygląda, że to jest właśnie jeszcze zamknięte górą, że ci to nie powinno wypaść. Taka fajna sprawa. Więc to były elementy do Fuse Toola. Kolejną rzeczą, no jak zawsze niezbędna właśnie taśma piankowa. Ona jest cienka, jednomilimetrowa, ale zawsze można sobie dołożyć jako dwie i będzie grubsza.
Kolejną rzeczą to są też, jak zawsze, takie kosteczki trzy D. One są właśnie w trzech rozmiarach. Tutaj jest pokazane milimetr na milimetr, milimetr na dwa milimetry i milimetr na trzy milimetry. O, tutaj można sobie je też zobaczyć. Kolejną rzeczą są papiery, które też już Wam wcześniej pokazywałam. Bardzo fajnie się sprawdzają w różnego typu pracach, z dziurkaczami, nie z dziurkaczami do wycinania. One się bardzo, właśnie bardzo ładnie błyszczą, są pięknie wytłoczone. No tutaj zobaczcie sobie, jeszcze raz Wam pokażę, jak one się ładnie błyszczą, jaki one mają ładny wytłoczony wzór tutaj. Kolejna wygląda tak. Już Wam pokazuję, jakie tutaj wzory są. Też jest właśnie, widzimy, pięć wzorów. Pierwsza prezentuje się następująco. Druga wygląda tak. Kolejna, tutaj mamy też taki wzorek liści. Następna to taki kwiatuszkowy wzór. I ostatnia z tej paczki też takiego typu wachlarze. To zacznijmy może od tych takich mniejszych bloczków. Tutaj zapomniałam jeszcze o jednym, że tu kupiłam taki mały bloczek i on w nim znajdują się różnego właśnie typu naklejki. Takie fajne naklejeczki. Możemy je użyć właśnie w notesach. One właśnie mają po dwa, po dwie są takie same strony. Tutaj jest kolejne. O, tutaj mamy pokazane właśnie cyferki na różnych kolorach.
I ostatnie prezentują się w tym notesiku tak. Dobra, to byłby jeden ten notes. Kolejny wygląda tak. I on jest taki typowo walentynkowy. I tu też są dwie zawsze strony z takimi samymi naklejkami. I tak prezentuje się tutaj ostatnia strona w tym notesie. To były takie dwa notesiki. Kolejne to są takie mniejsze te papiery, to są te piętnaście na piętnaście. To są te właśnie takie eko kraftowe papiery. Już Wam pokazuję, jaka to jest kolekcja. I one prezentują się następująco. To jest z elementami właśnie takimi złotymi, świecącymi się. Tu mamy dwa papiery, takie normalne, eko z czarnymi kwiatuszkami. Tutaj mamy, widzimy kropeczki srebrne, znowu błyszczące się. Po drugiej stronie znowu dwa takie papiery, w których są te same kropeczki, tylko że już one się nie błyszczą i są czarne. Kolejne Taka złota, mieniąca się właśnie krata. Kolejne właśnie tutaj dwa, taka czarna, srebrne takie wzorki. Kolejne takie krzyżyki złote, błyszczące się. Wszystkie te takie błyszczące są embosowane właśnie. Kwiatuszki srebrne. Takie półksiężyce. I to są właśnie ostatnie. To jest z tej kolekcji. Następną kolekcją, którą znalazłam właśnie, jest kolekcja Disneya i to jest z Mary Poppins. Też bardzo, bardzo fajna kolekcja, bo te wszystkie elementy, jak tutaj widzicie, one są takie wytłaczane, a papiery są błyszczące i gładziutkie i nie są cienkie, więc bardzo fajnie się prezentuje właśnie ta kolekcja i te papiery. Zobaczcie sobie, one są jednostronne. No tutaj właśnie widać, jak to wytłoczenia wyglądają. Tu jest podwójne, takie samo. Te elementy tutaj, te pasy, one też są wytłoczone. O, tutaj po drugiej stronie widać. I tutaj zawsze, zawsze są dwie takie same strony. Tu się powtarza, jak już na pierwszej. Tylko że tu ma tło, widzicie, niebieskie, natomiast tu miało tło ekri.
I to są właśnie ostatnie. Album, który jest, który właściwie posiada tylko i wyłącznie zielone kartki, no to wiadomo, do czego one nam są potrzebne. Do tego, aby powycinać sobie liście. No to tu mamy od na, na najjaśniejszego zielonego. Tutaj zaraz przechodzimy, o, już widać tą różnicę. Przechodzimy do ciemniejszego. Tu kolejna. O. I w tym tutaj bloku mamy raz, dwa, trzy, cztery. Cztery kolory, cztery kartki, przepraszam, w tym samym kolorze. Zawsze. Tu przechodzimy do jeszcze ciemniejszej zieleni. No i tutaj ostatni rodzaj zieleni. No to tak właśnie prezentował się ten album z Happy Color. E, kolejne to są też tego typu w kolorze ecru i białym są te kartki. Tu już Wam pokazuję. Tak się nazywa. I tak, i w kolorze ecru mamy, popatrzcie, no sporo tych kartek. No i to samo jest w kolorze białym. Jest ich bardzo dużo i papier jest takiej fajnej gramatury. Tutaj jeszcze Wam pokazuję, żebyście widzieli. Z tego samego to jest skupiony właśnie ten, w którym tutaj widzicie różną gamę właśnie kolorów. Każdego koloru. Tutaj jest taki ecru kolor. Kolejny właśnie mamy żółty, jaśniutki. Natomiast tutaj przechodzimy do ciemniejszego. Tu przechodzimy do pomarańczu. Kolejnym jest taki krwisty czerwony. Kolejnym jest różowiutki, jasny. Tu widzimy różowy taki już ciemniejszy. Kolejny to już przechodzimy do fioletów. Tu jest jaśniutki fiolet. Tu przechodzimy do właśnie ciemniejszego już fioletu.
Tu już do barw niebieskiego, jaśniutki. I ostatni jest taki właśnie ciemniejszy niebieski. Gramatura jest tego bloku taka sama jak tego tutaj poprzednio, co Wam pokazywałam. I ostatnią rzeczą jest blok właśnie kreatywny. Już tu Wam pokazuję, jak on wygląda. Jak zawsze rozpoczynamy od tego, że w tym bloku tutaj mamy pierwsze elementy właśnie do wypychania. Kolejne są, jak zawsze, napisy na, tutaj widzicie, na kalce. Kolejne są naklejki. A i ten blok w ogóle to widzimy, on jest taki wakacyjny, hawajski, tropikalny właśnie styl. To są naklejki, jak Wam właśnie powiedziałam wcześniej. A tu już prezentują się elementy do wypychania. Tutaj elementy, no widać, letnie, odpoczynek, plaża. Tu kobiece właśnie już elementy. I ostatnia strona, jak zawsze kończąca te bloki, to są znów tutaj napisy na kalce. I na odwrocie zawsze tutaj mamy pokazane, co ten dany właśnie zeszyt tutaj zawiera. E, więc to były moje wszystkie zakupy z Actiona. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie filmu i do zobaczenia.